Oddech psychiczny, inaczej oddech Ujjayi. Usiądź wygodnie, wyciągnij kręgosłup, popraw miednicę i poczuj stabilne oparcie w stopach, kolanach i udach. Rozluźnij ramiona, szyję, obojczyki i twarz. Następnie przenieś uwagę na oddech. Wyrównaj i wydłuż każdy wdech i wydech. Po chwili uaktywnij głośnie, lekko angażując mięśnie gardła. Wyobraź sobie, że wciągasz powietrze przez małą dziurkę w gardle, omijając nozdrza. Wsłuchaj się w cichy dźwięk przypominający szum morza, który słyszysz tylko ty. Z czasem oddech wydłuża się i pogłębia. Przy prawidłowej praktyce poczujemy jednocześnie pracujące mięśnie głębokie brzucha. Wdech i wydech jest głęboki i płynny. Praktykuj przez dowolny czas, z uwagą na dźwięk oddechu.